Cześć, witajcie, z tej strony Luki i Markez.
Siema, siema.
No, dzisiaj zagram już tak chyba ostatni materiał z serii Mass Effect 3. Nie będziemy was tutaj zbytnio z tym zanudzać. Poczekamy do wersji finalnej. No i teraz zobaczcie to, co nam uda zagrać. Pierwsza fala jak na razie.
Jeśli ktoś chciałby zagrać jeszcze w demo, serdecznie zapraszamy. Tutaj jest już ostatnie dni, ponieważ chyba do 3 marca będzie dostępny tylko właśnie ten tryb wieloosobowy. Dlatego no warto się sprężyć, jeśli ktoś nie miał okazji jeszcze.
Już pierwsza fala się skończyła, kurczę, ja nawet nikogo nie zabiłem.
Ja sobie jakieś tam pociski zapalające wziąłem niby.
Wiesz, ja mam tylko jak na razie amunicję, tak w razie czego jakby mi się skończyła, to mogę sobie ją uzupełnić.
Nie, w ekwipunku mam. Czy tam sobie na jedną rundę sobie biorę. Dobra, kolejna fala. Trzeba się przeładować i lecimy dalej.
No, szybko tak na razie wszystko leci. Tu w czwórkę gramy w tej chwili. Panowie nas nie słyszą, no ale dobrze idzie. A, dobra, teraz mamy wgrywać coś, ta? Dobra, to ja to uzbroję. No i niech się robi 4 minuty. Aha, w strefie musimy być, no dobra.
Wystarczy jedna osoba.
No, wystarczy, ja tam zawsze wolę sobie polować. Oj, biją mnie.
No mnie też i mnie zabili.
Dobra, czekaj, uleczę. No problem. Dobra, idziemy pomóc naszemu.
Za medyka w BF-ie robię, tutaj robię za medyka. Ach.
No to zaraz zginę tutaj.
Jestem na plecach, nie widzą mnie, więc wiesz.
Co jest grane? Dobra, czas się podnieść samemu to.
Aha, masz Mediżel, ta?
Mam. Jeszcze jeden.
A mi się ammo skończyło. Ale mam na szczęście ten swój perk. Dobra, już niedaleko. Ci powiem szczerze, przerzuciłem się z tego adepta na inżyniera i mi się przyzwoicie gra teraz.
Ja pierdykam.
No i trochę pewnie się kolega pogniewał, bo mu fragę zabrałem. No dobra, mamy premię, kredyty. Z tego co wiem, za to możemy kupować sobie te pakiety różne, tak?
Owszem.
No dobra.
Jak do mięsa?
<laughs> Aha, teraz te tarczowniki będą, nie?
Może? Nie wiem nawet, która to fala, chyba czwarta teraz.
Ale się ich tutaj narodziło. Denerwuje mnie czasem ta snajperka. Też tak masz, że tak długo się przeładowuje, czy jakoś ulepszyłeś ją?
Też tak mam. Co zrobić, no. Mam makopa, ale jest bardzo, ale to bardzo wolna. W przeładowaniu. Ojeju. Piąta fala. Się zacznie powoli teraz.
No, teraz się zacznie troszkę strzelania. Kurde, nie trafiłem.
No dobra, pomóż naszemu. Tutaj na szczęście się szybko leczy, nie?
A no. Tak nie ma jeszcze, nie jesteśmy zbytnio przygwożdżeni, to wiesz, nie ma problemu.
No, zdarzają się takie przypadki, że nawet się leczyło, mimo że strzelali do ciebie, nie? Ale to już hardkorowe sceny.
Ja tu bardzo agresywnie gram.
No ja też tak bardziej udzieliłem się z BF-a i gram ofensywnie, że tak powiem.
A mi z Minecrafta. <laughs>
No co, grasz Minecrafta teraz?
A no, zdarza się. Ale jedyne serwery survival.
No widzisz, no. No jakieś... Znaczy ja jestem bardziej nastawiony na escape i tak dalej.
Mnie jakoś creative już jakoś nie pociągają.
Wiesz, no za łatwo, tak jakby tak wszystko na creative jechać.
Budować, budować. Chociaż Minecraft czasem też się znudzi przecież. Ile można grać w jedną rzecz.
No dlatego właśnie sobie zrobiłem przerwę chwilowo.
Podsumowując, kupisz tą grę czy nie kupisz?
Znaczy no zobaczymy, jak będzie możliwość, no ale... Jeżeli będzie tak dobra jak teraz, no to na pewno skuszę się.
Multi jest moim zdaniem bardzo przyzwoite.
No patrz.
Oj, ja sam zostałem.
No, staraj się przeżyć, bo to trochę wstyd. Ja zginąłem.
Trzymaj tą spację. No, podnoszę.
Dobra, dzięki, dzięki.
A my... Dobra. Władowałem się.
Dobra, jestem na plecach.
3 na 4 cele.
Kurde, plecy.
Działko ktoś zostawił.
No właśnie, widzę.
Nie podniosę go, bo kurczę, no... Narażę się działko.
O, ja mam plecy. Nie no, musi chyba poczekać do końca tej fali. A nie, jednak się może uda podnieść go.
No dobra.
No, skasowałem chyba. Ostatni.
Kurde, muszę trochę przykoksić, bo mało... Słabo coś mi teraz idzie.
Dobra, kolejna fala ukończona. Ojej.
No, może się to wydawać chwilowo takie monotonne, no ale...
Ale jak się gra, to jest całkowicie co innego.
Znaczy, no trzeba się liczyć z tym, że to jest demo i tylko tacy przeciwnicy. W wersji pełnej na pewno się wszystko pozmienia, jeżeli chodzi o przeciwników, mapę i...
Nate.
Dobra, nie ma sensu. Nie zauważyłem, że tutaj jest ten.
Oj, brzydal, duży Atlas. No. Dobra, czas go skasować inaczej.
No właśnie. Masz wyrzutnię?
Ja mam wszystko, synek. Nemezisa jeszcze skasowałem przy okazji. 0 punktów, no bo musiałbym ostrzelać najpierw, ale już tam nie będę się z tym rozdrabniał. No, wypadałoby tu koniec lutego, bycie 29 jest, wypadałoby tam nakręcić któregoś pięknego razu BFA trójkę. No, albo Bad Company w ogóle, tak, bo tak planujemy, to planujemy i na razie guzik z tego wychodzi.
Trójkę powiadasz? No, a fajnie się grało ostatnio, tylko że coś nie pykło. Z tym nagrywaniem.
Jak widzicie, bardzo fajny efekt słońc. Nie wiem, czym spowodowany, czy Directem dziesiątką, czy innymi jakimiś cudami na kiju.
No już chyba jeden... A nie, jeszcze tarcza została.
No co, coś jeszcze chyba tu zostało.
No, załatwiłem właśnie.
Która to już chyba siódma? Chyba teraz będzie.
No.
Jak widzicie, kolejne nowe futerka sobie załatwiłem, o nawet dziewiąte. Czyli możliwość ogólnie, jeśli chodzi o kolorystykę naszych futerek, jest bardzo, ale to bardzo obszerna. No i od ostatniego czasu załatwiłem sobie pasy jakieś takie, ale to coś bojowe. Jak widzicie, jakie takie na żółto. O, tutaj chyba skasowano Atlas, nie, nie. Ale poszedł Atlas w pizdu.
Kurde, ja to tylko sprzątam.
No ja tak wypuszczam te pestki, że ło. Ale nie ma tak jak full auto, jazda. Weź go podnieś tam.
Co to było?
Coś tu jeszcze... A. Dlaczego? Zastanawiam się, dlaczego za inżyniera nie dostajemy żadnych punktów. To mnie ciekawi. Nie wiem, czy też tak masz, jak go zabijesz, czy co.
No, czasem się tak właśnie zdarza też.
No ja ani razu tyle tych inżynierów zabiłem w swoim życiu. A uważaj, bo tam ta świnia ta gruba jest teraz. Ten Atlas. Co idzie. No coś, to nie jest świnia?
Świnia.
Świnia wielka, gruba.
Kurde, zginę za...
Nemezisa masz.
No właśnie to jest tak... Nie lubię to z tego stworu. No właśnie.
Oj, żem rakietę wypuścił w niego.
Mnie duszek rozwalił.
Dobra, ja go zabiłem. O Jezu.
Dzięki, kolego. Nie wiem, kto mnie tam podniósł, ale dzięki.
Szybciej ciśnij szóstkę, cisz... No, nie ma.
Wstępny cel, no. No nie jest daleko.
No co jest, kurczę grana? Dobra, sam się podniosę.
Aha, no dobra, już biegłem do ciebie, ale...
No zaraz się kończy się w ogóle demo, więc... Mogę poświęcić swoje mediżele, to...
No bogato widzę je.
Wszystkie perki już wykorzystałem, więc wiesz. Oprócz amunicji. Jeśli chodzi o ammo, to ja Ojeju. Jak na rozstrzelaniu. Oj, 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 oj. Spadnę, ech.
I ja też.
No, mam nadzieję, że nasz kolega...
Nie, kurde. Nie ma nic lepszego jak dostać nade'em.
No ja zaraz dostanę kopa w łeb, no. I mój żywot się ukończył.
No patrz, ja już byłem przy tobie. Co najmniej pomszczę. Ech, to działko widzę.
No te działka to są paskunek.
No co jest? Aha, rozwalone już. Oj, ale mam teraz z tej snajpy. No i rozstaw już.
No i chyba przegraliśmy ogólnie. Zostały 3 sekundy i...
Aha, dobra i... Nie zobacz. No ja się właśnie bawię i...
Ej, no i poszło.
Aj, 10. fala.
No ale cóż, no będziemy tutaj chyba kończyć powoli, no. Gra, mam nadzieję, że wam, znaczy, że nasza gra się wam podobała. No i co, mam nadzieję, że... O, nawet pierwszy chyba tutaj jestem, no.
No.
Jak bardzo, jak ładnie. Asysty, zabicia, strzały w głowę, zabicia karabinem szturmowym. No i co, przede wszystkim polecamy wam tą grę, ponieważ no, według naszego zdania jest to dobra produkcja, która może naprawdę cieszyć się dużą, dużą popularnością. No i nie wiem, coś od siebie chcesz, Łukasz, dodać, czy nie?
Znaczy no ja może właśnie dodam, że mimo, że nie jestem zwolennikiem, no, bo ja tutaj bardziej gry współczesne typu właśnie GTA i tak dalej, ale no jeżeli będzie taka możliwość, to tak jak mówię, no ja zaopatrzę się w tą grę. No i tyle, no będziemy chyba kończyć.
No, jeśli będziemy kończyć, no to kończymy, więc trzymajcie się, dzięki wam za oglądanie naszych materiałów. Dziękujemy za wszystkie subskrypcje. No.
Ja.
Jak do tej pory.
No i to byłoby na tyle z Mass Effecta. Zamykamy tą serię, jeśli chodzi o wersję demo, więc nie oczekujcie już więcej tych materiałów na pewno z tej gry, ponieważ no już... No, ile tych materiałów już można kręcić, ja tu już swoje wypuściłem.
No nie będziemy was przynudzać po prostu, no. No i z tej samej mapy, nie?
No, mamy tutaj tylko dwie mapy do wyboru, więc no cóż, co zrobić.
Przede wszystkim, nie?
Dobra, więc trzymajcie się, na razie.
No, cześć.